Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Wszyscy czekamy już na CS-a 2. 15 lipca niby miało coś się dziać, ale nic się nie zadziało. Dzisiaj mamy 17 i jest przynajmniej update, a w nim dwie nowe mapy. Tym razem dostaliśmy Overpassa, którego można grać tutaj, jak widzicie, Competitive oraz niestety również Vertigo, czyli można powiedzieć mapa, którą najbardziej nie lubię i mapa, którą najbardziej lubię, w CSGO przynajmniej, więc w tym odcinku zobaczymy sobie, jak wyglądają te mapki, czy coś ciekawego się zmieniło, więc zapraszam Was do tej pięknej opowieści o nowych mapach w Counter-Strike 2. Nawet jak tutaj się wchodzi już, to to wygląda ładnie. Czuję, że Overpass będzie top. Nie no, klasa, patrzcie, jak to jest, jak to ładnie jest. W ogóle coś nacisnąłem, jak wchodziłem do gry, że automatycznie mi ustawienie jakby wideo zmieniło. Znaczy pewnie to advanced tutaj. Tak jakby zoptymalizowało do komputera. Także fajnie, dobra. Trzeba słuchaweczki ubrać. I sprawdzamy. Najpierw przelecimy sobie mapeczkę. Zobaczyć, jak wygląda wszystko. Kurde, jak to ładnie wygląda. A granaty sobie kupię jeszcze. Ogólnie nie wiem, czy wam mówiłem, ale ostatnio jednak już polubiłem tą grę, jak grałem na nią chwilę. Teraz ogólnie się nie gra dużo, bo nawet nikt w to nie gra już. Najpierw sprawdzamy sobie wszystko. Nie no, jak tu jest cudownie. Overpass chyba najbardziej podoba mi się, jeśli chodzi o zmiany takie wizualne. W sensie, no wiadomo, wszystko wygląda tak samo na razie. Wow, ej, ja chcę w to grać już. W sensie, pro już pewnie nie będę, ale kto wie. <laughs> No dobra, tu boosta już nie zrobimy tak jak było, że można było dotąd gdzieś dochodzić. Widzę, że od razu się spada. No. No to już jak jest coś takiego, to powinni zrobić przelot, co? Granatu. No ale to nieistotne jakoś bardzo. Nie no. Wizualnie to mi się tak podoba, że tu mogę biegać i biegać teraz. I się strzelać, jak tu wszystko ładnie widać. Tutaj jak się pikuje z Mastera. Tutaj mamy trzy takie belki. O, właśnie. Czyli to jest coś nowego. Tu się można ustawiać. W CSGO się wskakiwało tu z kucaka, ale tu już widzę, że się nie da tak. No, nie ma szans. No czyli po prostu tu sobie można... Surf działa? Ty, działa, będzie surfik! Klasa, widzowie! I mamy ładne obrazki graffiti. Dobra, nawet się surfować będzie dało w tej grze. To jednak chyba zostaje prosem. Widziałem właśnie, że OnPixel też pokazywał tu, jak to pięknie wygląda wszystko. Serio. Detale są wspaniałe. Dobra, idziemy teraz zobaczyć Phoenix. Pytanie oczywiście główne. Tak jak się rozwija OG, pewnie też się rozwija. W sumie to jest głupie pytanie, ale...
Ej, tu się teraz nie da wskoczyć, tu się można było wskakiwać. Ej, nie da się. Coś mnie zablokowało w powietrzu. Widzicie? No kurwa, tak to nie miało wyglądać. Więc tu się na tą półkę chyba nie da wejść, wydaje mi się. Tam cię nie chciałem ukryć, mordeczko, akurat, wiesz? Chciałem, żebyś ty se stanął. No to jeszcze jest pobugowane chyba. Na głowie skaczę. A, siema mordzio, co tam? Dobra, nieważne, lecimy dalej. Ale tu jest przejrzyste wszystko. Nie pamiętam, czy to było tu, czy to było... Pewnie te granaty inaczej będzie się rzucać, nie? Ty, dobrze trafiłem tego pierwszego, czy nie? No, prawie. No trochę się pozmienia tutaj i system granatów, bo jest więcej zmian, aniżeli na innych mapach, nawet takich małych zmian, że wiecie. Później na przykład obok lampy tak rzucało, można powiedzieć tak. Jakby wyżej trochę, co? Ten już lepszy, ale to też nie idealne. No będzie granatów trzeba się pouczyć. I to sporo trzeba będzie przysiąść przed komputerem. No dobra, idziemy dalej. Nie no, balony klasa. Super ta mapa wygląda. Jak tu jest bardzo ładnie, patrzcie. Tu się nie da wejść, szkoda. Myślałem właśnie, że... Może movement, kurwa. Chyba się nie da niestety. Szkoda. Ale fajny plac zabaw, taki naprawdę plac. No jestem pod wrażeniem. No to jest ten smok, nie? O którym no było ostatnio głośno, bo tam jakieś szły liki, że będzie właśnie overpass. No nie no, mapa wygląda przecudownie. Troszkę się pozmieniało. Wydaje mi się właśnie przez takie małe elementy właśnie granaty będą inne i różne takie rzeczy, no ale ta mapa chyba zmieniła się najbardziej z wszystkich. No patrzcie jak tutaj, to było graffiti, to już nie będzie nazwane graffiti, w sensie może być oczywiście, ale to jest teraz, się kupuje tutaj bilet. To może jest The Train nowy. Wow, patrzcie, mamy rozpiskę odjazdów, przyjazdów. Niestety nie możemy wejść. Nie no, fajne, fajne. To teraz jest prawdziwy overpass, tak? Mamy kibelki nawet. Czyli jednak kible to kible. No i co, tutaj mamy bombsite. Znaczy bombsite, no bombsite też w sumie i resp CT można powiedzieć.
No ta mapa wygląda już chyba ósmy raz to mówię, ale naprawdę bardzo ładnie. No bank jest bankiem dalej. Idziemy dokładnie zobaczyć respa. W banku jak widać na bogato, na bogato. Tutaj mamy wyjście na heaven, tak jak było. No ładnie to wszystko wygląda. Będzie się flashować, cyk, elegancko. No i tutaj wyjście z CT. Praktycznie tak samo. Więc tak w skrócie wygląda ta mapa. No ja jestem pod wrażeniem generalnie. Jeszcze raz przelecę, czy nie przeoczyłem czegoś ważnego. Tu na przykład jest kamera, to jest bardzo istotne, bo ktoś nas teraz obserwuje, jak będziemy plantować. No, trzeba uważać. Może niektórzy trenerzy skorzystają z tego. <laughs> Tu są obrazki, jeszcze trzeba poglądać, no bo to jest takie kurde detale, ale bardzo ładne te detale. Tu jest drabina. No i co? No tutaj mamy jakiś wózek widłowy. Tutaj była dyskoteka, no niestety muzyki już nie mamy. Nie mamy muzyki, przynajmniej na razie, może kiedyś dodadzą. Resptero. Tutaj w sumie nie byłem, ale tu się nic nie zmieniło. Tu w Feniksie. W Syfie jest ładnie. Sprawdzę chociaż, czy stąd Smoke Heaven trafię. Tak jak było, tak jak rzucałem. No nie, dużo zmian jest, kurde. No, tak jak mówię, największym mankamentem będą teraz granaty, których będzie trzeba się po prostu uczyć od nowa, bo będą troszkę inne line-upy. Generalnie mapa jest dużo ładniejsza. Przejrzysta bardziej, bardzo mi się podoba. No to widać, że to jest nowa gra, że tak powiem. No i nic tylko grać. Mam nadzieję, że inne mapy, które wejdą, również właśnie w taki sposób będą wyglądać, bo o to w tym chodzi, to jest nowa gra ma być, nie? A nie taka sama. Kiełby tu mamy. Pa, tu można byłoby wejść i sobie iść na kiełbę. O, jestem w nowym miejscu na Overpassie. Tego nie było. Znaczy, no było pewnie, ale słabo zrobione. A tu można sobie śmigać normalnie. No i git, nie? Jesteśmy w restauracji. Tutaj wuszty nam robią. Fajnie, jakby tak się dało wejść tu teraz normalnie, ale na pewno się nie da. <laughs> Bo tu jest closed, closed. Więc tym oto pięknym akcentem z kiełbasą myślę, że możemy zakończyć ten odcinek, a po prostu w kolejnym przelecimy Vertigo, bo tutaj troszkę dłużej byłem niż myślałem, bo naprawdę nie spodziewałem się aż takich zmian, bo porównując do Miraża, czy Nuke'a, czy Dasa, to dużo mniej tych zmian było. Tutaj jednak jest ich dużo więcej. Zatem dajcie znać, co sądzicie o mapce, czy jesteście również w takim szoku jak ja. Wkrótce kolejny odcinek z Vertigo i być może jakieś update'y co do Overpassa, jak coś nowego się dowiem, może jakieś pozycje, może coś. No na razie to jest świeżo po update'cie. Także dzięki za oglądanie, zostawcie subkę, łapkę w górę, komentarzyk i do następnego. Nara!